Swag. Ej.
Siemaneczko YouTube. Zarzy, być jak Herkules. Mamy jedenastego lutego. Czwartek, godzinę ósmą dwadzieścia siedem mamy. Ja niedawno wstałem, bo pijam swoje poranne aminokwasy. Klasyka już, jeżeli długo mnie oglądacie, to wiecie, że z rana jest zawsze dziesięć gramów B C A, dziesięć gramów glutaminy, cała cytryna, no i solidne pół litra wody. Mm, jeszcze kiedyś był kolagen, ale obecnie go nie ma. Także na razie popijam te aminokwasy i potem zabieram się za śniadanie. Widzimy się później. I bum, jest moje śniadanie. Jak to czasami bywa, troszkę namieszane i, i na słono, i na słodko. Zaczniemy od tej słonej części. Dwie bułeczki, takie pełnoziarniste z Lidla, czy tam wieloziarniste. W każdej z nich jest jedno jajko sadzone i odrobina keczupu. Do tego pomidorek, jakieś przyprawy. I przechodzimy do części słodkiej, jak to mówię. Serek wiejski, lekki, dwieście gram. Jogurt, czy tam serek homogenizowany danio, waniliowy, to jest wymieszane. I po piętnaście gramów, taka posypka, piętnaście gramów płatków owsianych, piętnaście gramów płatków jaglanych i piętnaście gramów cornflakes. Do tego jeszcze gruszka, klasycznie kawa z mlekiem i z cynamonem. I totalnie na deser <laughs> telefon, gdzie sprawdzę maile od Was do jedzenia. No jak, jak to codziennie rano bywa, taka klasyka. Dzisiaj długo poza domem, zaraz po śniadaniu wychodzę, także mm, dwa pojemniki, w każdym z nich jest po sto pięćdziesiąt gramów mięsa z piersi z indyka, mm, warzywka na patelni jakieś, tutaj mamy dwieście gramów ryżu, zaraz, zaraz tutaj wyląduje. Jednak póki te posiłki są ciepłe, jeszcze tak parują, może widzicie. I z faktu, że jest tylko sto pięćdziesiąt mięsa w każdym, mm, tak porwę, pokroję tutaj mm, ser Gouda i po prostu on się tak fajnie przytopi, dopiero potem dam ryż i podbije się też białko, no bo sto pięćdziesiąt to, to tam przeważnie staram się tak, żeby było czterdzieści na posiłek tego białka, także trzeba trochę dodać. Także ryżyk, mięsko z serem tak fajnie podtopionym, warzywka. No i takie dwa posiłki. Spieszę się, więc elo.
Witam Was ponownie. Mamy godzinę dwudziestą trzydzieści, dwadzieścia dziewięć dokładnie. Także już wróciłem do domu jakiś czas temu. Jeżeli chodzi o wcześniej pokazane posiłki, to jeden z nich zjadłem przed siłownią, drugi bezpośrednio po siłowni. No i teraz czas na posiłek czwarty. Coś szybkiego, troszkę powiedzmy modyfikacja wspomnienia z dzieciństwa. Na pewno każdy z Was jadł tego rodzaju potrawę. Potrawa. Dobra, nieważne. Pokazuję, co jest zrobione do jedzenia. Wygląda trochę niebezpiecznie pewnie. Jakieś ciemno-białe coś. W ogóle tutaj brud mm, od farb. Pokazywałem, że kiedyś, maluję, że kiedyś malowałem figurki. Tutaj macie box od Warhammera czterdzieści tysięcy między innymi. Mm, ale wracając, mm, co my tu mamy? Jest to taki makaron czekoladowy, to się dokładnie nazywa. Tam w składzie jest kakao dodane. Normalny makaron z mąki durum. Mm, jest go tu razem <clears throat> dwieście gramów. Do tego mamy jeszcze twaróg chudy. I to wszystko jest dosłodzone ksylitolem. I na pewno każdy z Was jadł kiedyś makaron z serem, ale taki zwykły pszenny makaron. A miałem w domu taki czekoladowy dziwny, to pomyślałem, że to wykorzystam. No i zobaczymy, jak to smakuje. Zaraz sobie jakiś serial do tego odpalę. I taki jest posiłek numer cztery.
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. To the outside world, I'm an ordinary forensic scientist. But secretly, with the help of my friends at Star Labs, I fight crime and find other metahumans like me. I hunted down the man who killed my mother, but in doing so, I opened up our world to new threats. And I am the only one fast enough to stop him. I am the Flash.
Dobra, także makaron czekoladowy czy też kakaowy <clears throat> z twarogiem dosłodzony ksylitolem dostaje okejkę. A jeżeli chodzi o serial, jaki sobie tym razem odpaliłem, czasami pytacie mnie, jakie seriale polecam, to tym razem jest to Flash.
Drugi sezon, mm, odcinek trzynasty. Może zatrzymam, żeby mnie nie zagłuszało. I tak, z innych seriali może, które polecam, mm, oprócz Flasha to na pewno serial, który podoba mi się dużo bardziej, jednak no, czekam na drugi sezon, jest to Daredevil. Mm, drugi sezon ma się pokazać jakoś chyba w kwietniu, także czekam z niecierpliwością. Arrow też był w porządku tam przez pierwsze dwa. No trzeci sezon jeszcze też w miarę okej, ale później już troszkę no jakoś mnie ciągnie do tego tak właśnie jak do Flasha czy do Daredevila. I są to takie seriale właśnie o superbohaterach, takie mm, mało wymagające, że tak powiem. Jest to po prostu czysta rozrywka. Mm, nie jest to jakieś seriale z taką bardzo skomplikowaną fabułą. Wiem, jak to jest, jeżeli chodzi o superbohaterów. I powiem szczerze, że podobają mi się takie seriale właśnie, mm, gdzie czasami po prostu mam ochotę usiąść z jakimś dobrym posiłkiem i obejrzeć coś przyjemnego, coś z ładnymi efektami. Nie zawsze serial musi się nam wgryzać w, w mózg i wywoływać w nas jakieś rozkminy. Także na pewno polecam Flasha, Arrowa mm, i Daredevila, a raczej powinienem powiedzieć w kolejności odwrotnej, bo Daredevil jakoś na chwilę obecną jest u mnie na pierwszym miejscu z tej trójki. No to co, ja się zabieram za trzynasty odcinek drugiego sezonu, kończę makaron z serem i widzimy się później. Siemaneczko YouTube, witam was ponownie. Wyszła spontanicznie taka śmieszna sytuacja. Mój znajomy zamówił sobie konsolę z dzieciństwa, na którą, którą pewnie, no może nie każdy z was grał, bo nie wiem ile lat mają nasi widzowie. Mianowicie zamówił Pegasusa mm, i zrobimy dla was unboxing na żywo. <laughs> Mamy masę dyskietek, także w coś się przygra. Fajne urozmaicenie wieczoru. Tutaj mamy całe pudło. Pudło. Waży tyle co książka. Obok mamy pada od PlayStation cztery, więc on dzisiaj będzie nieruszany. <laughs> Mamy nadzieję, że i będzie działało. Więc sprawdzamy.
No, tak. Obczajcie sobie pudełeczko. Tutaj jakiś łysy brazer oczywiście. Gościu z, nie wiem, Halo jakiś, nie wiem, fajny kostium. Co tu mamy?
Energik pokazywał kiedyś jakieś gry?
Nie, nie ogarniamy nazwy. Star Game, Scar Game.
Nie no, pewnie Star.
Pewnie tak.
<laughs> Gryzł. Ale ej, może ten...
Gwiezdna, albo konsola z blizną, nie?
Ten łysy facet tam może coś ma nawiązanie do tych blizn. Masz nóż?
No. Nóż, nóż. Mam taki do krojenia jabłuszka, znaczy scyzoryk, ale królikowi można zawsze coś tam podrzucić.
Czujecie?
<laughs> A pachnie?
<laughs> Czy, czy czujesz tą nowość?
Pachnie P R L-em. <laughs>
O, także tak na tych chyba, nie? Tak robią, nie? Tak.
Ale nie wierzę, że...
Trochę, trochę pachnie fabryką, słuchajcie, i kartonem.
Jeszcze, jak ty to znalazłeś w ogóle?
I folią.
Szkoda, że nie ma jakiegoś roku produkcji. Czy jest coś podane, myślisz?
No to przecież na bieżąco robią, wiesz?
<laughs> Naprawdę?
No!
Ty żartujesz chyba.
Uwaga, uwaga, zaufa-, zauważcie, jak to wygląda, nie? Gra T V Polystation, żeby nie było. <laughs> No, tu masz napisane.
Pisze Polystation? Nie wiem, czy aparat.
Polystation.
<laughs>
Żebyście czasem nie pomylili.
Że to jakiś bubel.
Nie chcemy uszkodzić kartonu, nie? Bo oczywiście. I co mamy w pudełku? No, tak się spodziewałem. Konsola.
Pistolet. Tego to...
Pistolet musi być.
<laughs> Nie pamiętam, kiedy tu
Dziki Zachód. I tak.
w kaczki się grało.
A, niby pistolet nie działa, nie? Na y, plazmach, na L C D.
Zmienię na chwilę. Tak?
No, na L C D nie działa.
O ja. Tutaj tak w ogóle swoją drogą y, jest stary Pegazus, coś tam z zasilaczem nie działa i masa dyskietek. Także dzisiaj będzie tes- testowanie wielu gier. Na Pegasusa są bardzo fajne gry na dwie osoby, czasami dużo lepsze niż na tych nowych konsolach. Wracamy do pudła. A to jest małe. No nie wierzę. Widziałeś w ogóle porównanie do tamtego?
No, jaki pach. <laughs> Jest.
To jest dwa razy mniejszy niż...
Ale patrz, jaki kabelek w ogóle, ja cię, trzeba siedzieć metr od telewizora.
No dobrze, że daleko, daleko nie mamy.
Daleko nie ma. <laughs> Czekaj, chyba twojego bica nawet nie obejmie.
Ten joystick... <laughs> Nie no, bez przesady.
<laughs> Czekaj.
Ale małe joysticki strasznie. Ja, nie, ja grałem na większych. Pamiętam, że tą spluwę to się w dwóch rękach dało trzymać.
Ty, zawsze był taki w ogóle kosmiczny pistolet, nie?
Tak, tak.
Taki, a ten już się rozłazi. Jest, o, naprawiliśmy.
Kropelką.
Naprawiliśmy.
Dobra, także jeszcze bogata instrukcja. To wszystko? Nie daj więcej instrukcji?
O właśnie, no trzeba y, pokazać, co tu jest, bo to by nie był prawdziwy un unboxing.
Dobra. <laughs>
Także dwa pady, nie?
No już jest.
Ale trzeba wymienić, oni tak robią. Pistolecik. A co to jest? O, to jest, tak myślałem, zasilacz. I tutaj mamy kabel podłączający z telewizorem i... O, są różne wersje. Patrz, jest moja stara. Znaczy...
<laughs>
<laughs> Moja stara konsola.
Ta duża? No.
No.
<laughs>
Masz.
Dobra. I zaraz sprawdzimy, czy to działa i się przełączymy z powrotem, nie?
No pokażemy, jak to odpalać w ogóle.
Tak?
<laughs> Oldschoolowo.
No dobra. No,
Nie, nie dmuchałeś w dyskietki nigdy?
no, no wtedy zakurzony.
Żeby działały? Nie, oczywiście.
To na chwilę pauza i
No, zobaczymy, czy to działa pod...
trzeba by sprawdzić, czy ten pistolet działa, ale mówisz, że, że na takich tele, na takich telewizorach nie działa.
Nie, no to znaczy, ale w sumie bez...
Pytanie do widzów, jeżeli, jeżeli wiecie, na jakiej zasadzie w ogóle działają te, te, te pistolety, <laughs> bo się zastanawialiśmy, takie o coś. Mm, jeżeli graliście w takie gry, to piszcie. A to jest na dwóch, czy nie?
No, to też na dwóch jest. Mogę włączyć, ale na razie to kompletnie nie wiem, jak w to grać.
Nie, no bo chyba... No zaraz pogramy na dwóch.
Nie, żeby była jakaś instrukcja obsługi.
No tamten... Nie.
Ty patrz, jak wyrwał, nie?
Może trzeba na...
Ale oszusty.
<laughs>
Czekaj, ten mój z wąsem, patrz! Ty, <laughs> wygrałem. Ty, teraz...
Tam trzeba coś skakać, czy co?
Po prostu go wziąłem na przeczekanie. Nie wiem, wygrałem bieg na sto metrów.
Nie.
Ale nawet nie wiem, o co tu chodzi, człowieku. Wcisnąłem jeden guzik. O, tak myślałem. Jesteśmy w to dobrzy.
<laughs> Z wąsem gość.
O! No patrz, jaki wąsacz. A teraz co?
To będzie jakiś skok, coś czuję. Ja zoomuję na niego, bo to jest grube.
Skacz!
<laughs>
Sfaulował, co za...
Teraz taniec małpy robi.
Ej, to po... O, patrz, co tu jeszcze jest.
Nie chcę, nie chcę jeść jabłka. Takie skarby masz w domu. Ja już nie mam żadnej, żadnej dyskietki, żadnej, naprawdę.
Patrz.
Spider-Man! Bez kitu, jak to jest Spider-Man, to... A jaki to jest Spider-Man? Ja nawet nie wiem, jak to, to, tak to będzie wyglądało.
A nie wiem. Znaczy pamiętam, jakie miałem, tylko nie wiem, który to jest.
Kevin sam w domu, widzę, że też klasyka tam się czai.
Kolejny Bruce Lee trzy, który nie jest Bruce'em Lee trzy. Chyba bazarki kochają Bruce'a Lee.
Tak, tak oszukiwali. Jest Tarzan, jest Tarzan.
Masz Tarzan.
Ja w to, ja w to na pewno chcę zagrać. Tarzan nie jest na dwóch, więc to nie ma sensu.
No, bierzemy coś na dwóch, ale widzę, że nie ma...
I ten... I ta beka, że...
Widzę, że mój kuzynek...
Że umieścili Tarzana i jakiegoś w ogóle randomowca. Kim jest ta osoba obok Tarzana, bo ja nie wiem. To jest jakaś inna postać.
Mowgli przecież, a ten to nie wiem, ten yy, złapie tego kłójka. Nie wiem, jak on tam miał.
No ale to... <laughs> ale to nie ma związku z Tarzanem. Jak się szybko odpala w ogóle, ty. Na, kom na komputerze to musisz czekać na lo loading.
No nie, startuje. Startuje jak torpeda. Co to za... O!
Koniecznie,
O, tu masz e, ten plot, akcję całe.
koniecznie wejdź w ustawienia i zwiększ grafikę, nie?
Jesteśmy na fullu.
<laughs>
O ja, rzuciło nas od razu w wir akcji. Tutaj luj, luj ogłuszacz.
Mamy jakiegoś... Jakiś...
I, i skopa, nie?
O!
O kurczę. I luj. O Jezu.
Chyba coś nie jest w porządku.
Chciał, chciałbym... O jest. A, bo, bo tu zwykli, zwykli przestępcy nie są takimi ciapami,
Całkiem... Z... Jeden ko... A jednym kopem go całkiem zneutralizowałeś, on już nie istnieje.
żeby padać, nie? Czekaj. Patrz! Chodzimy po ścianie. A z okien spadamy. Takie... Niech was nie zwiedzie, bo takie normalne pająki, jak macie w domu, to one potra- potrafią po oknach łazić.
<laughs> To po oknach... Po... No, <laughs> ta gra nie uczy życia.
Ja bym chciał pajęczynkę jakąś.
<laughs> Może... O...
Ło! Ale mogę go... O jest. O S. O S. I, i luj!
Nie wierzę, że kiedyś się grało w takie coś. I co, umarł czy nie?
Jeszcze nie zemrzył. My zaraz zemrzemy, jak nas strzeli tym plemniorem znowu.
Ej, ale gdzie on ma hapsy, ja?
Ma, no teraz już nie...
Tutaj oboje nie mamy hapsów, człowieku.
Znikło mu! Były takie, takie kwadraciki, akurat wszedłeś w momencie
Popa! No.
rozstrzygnięcia się całej misji. On, on umrze.
No. Tak się tu schowaliśmy. Patrz, jak wybuch.
Patrz, on też się rozpadł jak wszyscy inni.
Nie. Nie. Nic prostszego.
Ty, ty. Jest taki dobry.
Ej, jak e, dostałem tu konsolę mojego pierwszego Pegaza w życiu, to męczyłem się z tym pierwszym bobkiem.
Jakim bobkiem?
No tego, co przed chwilą go splaszczyłem.
A.
Chciałeś po nim przebiec i biegłeś coraz szybciej i szybciej. Ej, ja pamiętam, jest taki fajny film na YouTubie, że dwóch ziomeczków gra w Pingla i tam właśnie, że wyszedł, wyszedł im beat z Mario i się to jarali. Chip i Dale nie działa.
O nie! Chciałem go podbić. I kap.
On rośnie jak na sterydach. <laughs>
Radio, widzisz? Do Maria się zgłoś.
No.
Po, po te...
Nie ma przyrostów?
Zgłoś się do Maria, on ci da te magiczne kwiatki.
Zajeb se grzyba.
Magiczne kwiatki, czy grzyby.
Ja to jestem...
Nie wiem, kwiatki zbierał też, czy grzyby. Co on zbiera, żeby rosnąć?
Grzyby.
Ale kwiatka też przed chwilą zbierał, widziałem.
A no, kwiatek jest drugi, wtedy może strzelać, a teraz jest untouchable.
A gwiazdy? A gwiazdy co dają?
Czy jak to?
A.
A nie pamiętam, że się mapki robiło.
No oczywiście.
To było taki ten dodatek.
Czy ty jakiś zmieniasz w ogóle czcionkę?
No bo tu jest krzaki, woda, yy, co dżungla.
To są różne rodzaje.
<laughs>
Woda, powietrze, hemoglobina.
Tak jak to było w tym demo? No <laughs> chciałem powiedzieć.
Ej, ale potrzebuję joysticka lepszego, bo tu mi jednak nie działa strzałka w lewo.